Witam serdecznie na moim kanale Lwy. Czytanie dla Was na listopad. Czytanie miesięczne. Jeżeli chodzi o miłość, to karta mówi tutaj o czasie oczekiwania. Czy jesteście singlami, czy jesteście w związku, to tutaj karta mówi o oczekiwaniu na miłość, na przede wszystkim skupienie się tutaj na sprawach materialnych, także nie chodzi tutaj o samo zarabianie pieniędzy, ale na przykład, ale takie uporządkowanie po prostu się, ustabilizowanie się. To będzie Waszym głównym priorytetem. Jeżeli chodzi o osoby, które są w związkach, czy to małżeńskich, czy też nie, Wy będziecie próbowali razem rozwiązać po prostu te problemy, ale to Wasze ostatnie zdanie tutaj będzie. Jeżeli chodzi o rodzinę, karta śmierci, no moi drodzy, są to duże arkana, coś tutaj się w Waszej rodzinie będzie zakańczało. Mogły być to problemy, mogły być to uzależnienia, mogły być to problemy z dzieckiem. Tutaj się to wszystko zaczyna rozwiązywać. Zaczyna się to rozwiązywać i też pokazuje się tutaj światło po prostu i zostawia miejsce na coś nowego, bo zawsze kiedy jest tutaj karta śmierci, jakiś temat zamykamy w swoim życiu, a nowy otwieramy, robimy miejsce. Także tutaj nadchodzą do Was, moi drodzy, zmiany. Jeszcze te zmiany nie są wprowadzone. Najpierw dopiero będzie się to powoli wszystko zakańczało. Także osoby też niektóre, które miały w rodzinie osobę, która jest chora lub i z możliwością wyzdrowienia, to jest tutaj bardzo duże prawdopodobieństwo, że ta osoba tutaj wyzdrowieje, moi drodzy, bo to jest zakończenie czegoś złego i to jest u Was w rodzinie. Jeżeli chodzi o pracę, moi drodzy, no to w pracy, wybaczcie tutaj, że mój synek też czytanie robi dla Was osobne. <laughs> Wybaczcie. Mam nadzieję, że wszystko jest tutaj słyszalne. Drogie lwy, jeżeli chodzi o pracę, praca, skupiacie się na finansach. Jest tutaj najprawdopodobniej na horyzoncie już dla Was widoczny tutaj awans. Skupiacie się w tym miesiącu na przede wszystkim robieniu pieniędzy. Także skupiacie się tutaj na pieniążkach, awansy są jak najbardziej tutaj możliwe i Wy też do tego będziecie mieli po prostu tą smykałkę, moi drodzy. Tutaj można i załatwiać wszystkie sprawy w miesiącu, w listopadzie, tutaj skupiać się, iść na szkolenia, to Wam będzie tutaj podnosiło po prostu Waszą no, taką barierę, po prostu hierarchię w sferze zawodowej. Jeżeli chodzi o Was samych, tutaj Wy będziecie podejmowali się niektórzy no, pewnych działań, takich jak na przykład osoby, które tutaj mogły mieć problem z używkami, to tutaj mogą się podjąć po prostu leczenia.
Mogą się podjąć leczenia i przejść po prostu na odwyk i tutaj radzić sobie z tym. Ważne jest też to, żeby tutaj w tym miesiącu nie być też zamkniętym po prostu w sobie. Pamiętajcie, że jest więcej osób z takimi właśnie problemami, które tutaj są, które wy macie. To jest coś wszystko do obgadania, bo inne osoby tego też z waszego doświadczenia, przepraszam, z waszego otoczenia doświadczyły. No, to chciałam właśnie powiedzieć. Jeżeli chodzi o radę dla Was, moi drodzy, radą dla Was jest, abyście Wy troszeczkę byli mniej emocjonalni w tym miesiącu. Troszeczkę mniej emocjonalni, nie okazywali za szybko swoich uczuć, chociaż asertywnym trzeba być, musicie być stanowczy w wielu sprawach, ale jest tutaj właśnie informacja na ten temat, żeby się nie pokazywać z tej strony, że Wy jesteście za bardzo empatyczni. Nie wiem dlaczego, ale tak musiałam powiedzieć, że niektóre osoby po prostu z sercem na dłoniach, jak to się mówi, są, ale tu jest właśnie taka rada, żeby nie pokazywać tego w tym miesiącu, ze względu widocznie na to, że mogą Was po prostu w to serduszko zranić, moi drodzy. Ogólnie mniej pokazywać się ze strony empatycznej. Ja wiem, że to ciężko się tak od razu, wiadomo, odmienić, to nie o to chodzi, bo to empatia jest bardzo dobrą cechą, ale chodzi o to, żeby się troszeczkę w tym bardziej, moi drodzy, kontrolować. Jeżeli chodzi o tutaj radę dla Was, to jest tutaj karta mówiąca o tym, abyście Wy pamiętali o tym, że niektóre rzeczy są bardziej czasochłonne. Jeżeli chcecie coś osiągnąć, to musicie zacząć od małych rzeczy, aby osiągnąć duże rzeczy. Moi drodzy, osoby, które tutaj są w Waszym otoczeniu widoczne, są tutaj osoby, które, to może być czyjś tutaj brat. Brat, który ma taką przeszłość dosyć burzliwą za sobą. Może być tutaj po prostu problem. Może mieć taki problem, że po prostu on, aczkolwiek nie będzie chciał sam o tym do Was przyjść i porozmawiać. Do niego trzeba będzie wyciągnąć tą pomocną dłoń. Jest też osoba, która będzie dużo młodsza od Was, która będzie chciała zacząć swoje życie. Także jeżeli jest jakaś młodsza osoba, może być to nawet Wasze dziecko, Tutaj zaczynają się poważne plany na życie u tej osoby. Może warto z tą osobą porozmawiać poważnie na właśnie życiowe tematy. Również uważajcie, moi drodzy, na osobę, która mogłaby w waszym otoczeniu manipulować. Zwracajcie, moi drodzy, na to uwagę. Tutaj możliwe jest po prostu osoba manipulująca waszym otoczeniem i to nie tylko wami, ale to wszystkimi. Także uwaga na takie toksyczne osoby. Moi drodzy, to było dla Was czytanie listopadowe. Z góry przepraszam za tutaj zakłócenia, hałasy. No niestety, ale chcę Wam tutaj już te czytanie przedstawić czarno na białym. Postaram się następnym razem też tak zrobić, żebym tutaj miała spokojniutko, żebyście dobrze wszystko mogli słyszeć. Moi drodzy, zapraszam do łapkowania. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. No i mam nadzieję, że wszystko co dobre tutaj Wam się spełni, moi drodzy. Zapraszam do kolejnych czytań i pozdrawiam Was ja i mój synek też. <laughs> Trzymajcie się cieplutko. Cześć!